Cześć! Na tym kanale testowaliśmy wiele robotów sprzątających, natomiast to, co potrafi Dreame L10s Ultra, przeszło moje najśmielsze oczekiwania. Zapraszam Was na test odkurzacza, który sam się wyczyści, wysuszy, opróżni i doleje wodę. Do dzieła. Zacznijmy sobie oczywiście od samej budowy urządzenia, bo tutaj jest naprawdę wiele funkcji i warto sobie to szybko omówić. Oczywiście na górze standardowo lidar, mamy tutaj pełne laserowe mapowanie pomieszczeń. Dzięki temu odkurzacz precyzyjnie porusza się po naszym mieszkaniu, czy też biurze, no i pozwala na precyzyjne mapowanie pomieszczeń, czyli możecie sobie wydzielić, gdzie jest sypialnia, kuchnia i wskazać dla tych pomieszczeń konkretne funkcje odkurzania, czy też mopowania. Na górze klasycznie trzy przyciski, sprzątanie punktowe, włączenie, wyłączenie urządzenia, a także powrót do bazy. Pod klapką klasycznie mamy zbiorniczek na nasze odpady wraz tutaj z klapką wylotową, która pozwala odkurzaczowi na samodzielne opróżnienie tego zbiorniczka, więc nie musicie się martwić, że coś się zapełni, bo zawsze po sprzątaniu odkurzacz sam go wyczyści, a wy tylko raz na miesiąc zmieniacie worek w stacji dokującej. Z przodu mamy zderzak wraz z czujnikami, więc raz, że nie musicie bać się o wasze meble, dwa, że pod spodem macie także czujniki, które uniemożliwią odkurzaczowi spadnięcie ze schodów. Kolejną rzeczą, która czyni ten odkurzacz bardzo zaawansowanym, jest AI Action, czyli kamera, która rozpoznaje przedmioty, które leżą Wam na drodze. I tak, odkurzacz może rozpoznawać nawet psie czy kocie odchody, co jest bardzo dobre, dlatego że jak wiemy, zwierzak czasami jest podczas sprzątania w domu, nas nie ma, zdarzy się powiedzmy, że katastrofa, no i odkurzacz nie rozbryzga Wam tego po domu, dlatego że ta kamera rozpozna to i ominie. Tak samo rozpoznawanie kabli, kapci, butów, zabawek dziecka i tym podobnych rzeczy. Także odkurzacz sobie daje świetnie z tym radę, dzięki temu ominie ten przedmiot, no i tym samym raz, że go nie uszkodzi, a dwa, że nie zaburzy to całego rytmu sprzątania. Pod spodem także dzieje się dość dużo. Oczywiście klasyczne obrotowe koło. Tutaj mamy miotełkę. Do pełni szczęścia brakuje mi drugiej, dlatego że wtedy byłby to odkurzacz totalnie kompletny. Jedna miotełka radzi sobie ok, ale zawsze dwie radzą sobie lepiej. Duże koła gumowe, które pozwalają bez problemu pokonywać progi czy też grubsze dywany. Szczotka wraz z dociskiem grawitacyjnym, czyli kiedy odkurzacz jeździ po podłodze, to wytwarza się tutaj siła ssąca, która pozwala zbierać ten brud. Gumowa szczotka, więc bardzo łatwo ją wyczyścić, przeciąć jakieś włosy, super, wszystko działa. Na dole dwa pady do mopowania, które obracają się i tym samym skutecznie czyszczą podłogę. Co ciekawe, stacja dokująca automatycznie dozuje nam wodę, a także detergent, o czym powiem za chwilę, kiedy przejdziemy sobie do stacji dokującej. Sam odkurzacz jest też dość cichy, 59 dB, więc nie przeszkadza nawet kiedy sprząta podczas waszej obecności w domu. Przejdźmy do stacji dokującej. Stacja dokująca dzieli się na dwa obszary. Pierwszy to wszystkie zbiorniki na wodę czystą, brudną oraz detergent. Druga część to platforma, gdzie ładuje się oraz czyści odkurzacz. Zacznę od tej dolnej.
Tutaj wjeżdża odkurzacz po zakończonym sprzątaniu. Automatycznie się ładuje i jak widzicie, tu mamy od razu podstawkę do czyszczenia mopa. To powoduje, że odkurzacz, kiedy uruchomi funkcję czyszczenia, to te wypustki czyszczą nam dokładnie naszego mopa, a właściwie te nasze dwa pady. Co najważniejsze, w aplikacji możecie ustawić zakres obszaru, po którym jeśli odkurzacz posprząta na przykład 10 metrów, od razu przyjedzie do stacji dokującej, wyczyści sobie te podstawki i będzie sprzątał dalej. Dzięki temu unikniecie czegoś takiego, że w kuchni na przykład mieliście większy brud, a on już w sypialni czy w salonie rozmarzy to wszystko i tak naprawdę nie posprząta. Tutaj mamy także suszarkę. Czyli tak naprawdę jest to totalnie bezobsługowy sprzęt, odkurzacz sobie tu wjeżdża, on sobie to wszystko wyczyści, a następnie wysuszy sobie te pady. Suszenie trwa od 2 do 4 godzin, nie jest absolutnie uciążliwe, może się to dziać nawet w sypialni przy łóżku, bo i tak nie będziecie praktycznie tego słyszeć, to jest bardzo delikatny szum. Wyżej mamy też bardzo ładnie wkomponowany worek, który kryje się pod tą klapką i tutaj zbierają się nasze wszystkie nieczystości, które odkurzacz sam sobie wyssa. Średnio ten worek trzeba zmieniać raz w miesiącu, w zależności od tego, jak duży obszar sprzątacie, ale 3-4 tygodnie to bez problemu powinien wystarczyć. Delikatna uwaga, fajnie to wygląda, ale tutaj będzie się to mega palcowało, tłuściło, no i przede wszystkim kurzyło. Na górze mamy klapkę, pod którą mamy skryte 3 pojemniczki, zbiorniczki. Na brudną wodę, na czystą wodę, a także na detergent. Detergentu teraz nie będę wyjmował, bo się wyleje, ale widzicie to teraz na przebitce, jak się go montuje. Ten detergent raz, że fajnie pachnie, dwa, że pomaga nam czyścić podłogę i trzy, że jest samodzielnie dozowany przez odkurzacz. Czyli tak naprawdę my uzupełniamy tylko i wyłącznie czystą wodę, wylewamy brudną wodę, wszystko oczywiście na powiadomienie głosowe czy z aplikacji, no i cieszymy się posprzątaną podłogą. I mówię tutaj o odkurzeniu, a także o mopowaniu. Koniec teorii, czas na test praktyczny. Zobaczymy, jak Dreame poradzi sobie z odkurzaniem, mopowaniem, no i z samoczyszczeniem. Do dzieła.
Posprzątane, poodkurzane, pozmywane i teraz czas na jakieś podsumowanie i wnioski tego, co zobaczyliście przed chwilą. Przede wszystkim logika sprzątania. Tutaj Dreame odnajduje się absolutnie świetnie. Przede wszystkim bez problemu mapuje sobie pomieszczenie, sprząta logicznie, nie mamy tutaj błądzenia i zbędnego jeżdżenia, wszystko dzieje się bardzo, bardzo logicznie. Przemyślanie, a tym samym no po prostu efektywnie, bo mamy przede wszystkim czystą podłogę, poodkurzane pomieszczenie i dodatkowo ten odkurzacz zbędnie nie jeździ nam po pokoju. Jeśli chodzi o to, jak sprząta, moim zdaniem bardzo dobrze. To, co mówiłem wcześniej, jedna miotełka, no tutaj z naszym testem krzesła sobie do końca nie poradziła, ale to jest normalne przy jednej miotełce. Reszta posprzątana jest bardzo dobrze. Przede wszystkim odkurzacz przejechał raz na trybie normalnym i to zupełnie wystarczyło, żeby nawet przy naszych ciężkich testowych zabrudzeniach poradzić sobie bez problemu. Jeśli chodzi o mycie podłogi, to też działa bardzo dobrze. Ten odkurzacz jest tak naprawdę bezobsługowy. Raz, że pad nie styka się z dywanem, co jest bardzo dobre, a dwa, że no bez problemu sobie te pady czyści, suszy i rzeczywiście te 2 czy 4 godziny, w zależności od tego, jak ustawicie w ustawieniach, pady są wysuszone, a tym samym nie wydobywają się z nich przykre zapachy. No i dodatkowo ten dozownik płynu, który jest zamontowany w stacji, powoduje, że podłoga rzeczywiście pachnie. Wchodzimy do pomieszczenia po posprzątaniu i czujemy świeżość i naprawdę przyjemny zapach. Więc tutaj ogromny plus. Aplikacja, też bardzo ważna rzecz. Duży plus, dlatego że odkurzacz bezproblemowo działa z aplikacją Xiaomi. Więc jeśli macie jakieś inne urządzenia tego ekosystemu, bez problemu możecie sobie raz, że sterować wszystko z jednej aplikacji, dwa, że ustawić automatyzację, czyli na przykład kiedy gasicie wszystkie światła w pokoju, wychodząc do pracy, to odkurzacz automatycznie rusza, żeby posprzątać i wymopować Wam mieszkanie. Aplikacja bardzo intuicyjna, możemy mieć kilka map pomieszczeń, więc to jest super, dlatego że jeśli macie wielopoziomowy dom, czy też mieszkanie, no to bez problemu ten odkurzacz sobie poradzi i za każdym razem nie będziecie musieli mapować na nowo waszych pomieszczeń, tym samym możecie ustawić konkretne działania dla konkretnego pomieszczenia. I na przykład duży pokój, gdzie jest dywan, możecie wykluczyć z mopowania, a kuchnia, gdzie macie kafle, no to tam wrzucamy mopowanie na przykład z większą intensywnością, no bo często coś spada na podłogę, czy się po prostu brudzi. Dreame dzięki temu, że mam podnoszone te mopy, to może właśnie bez problemu wjechać z dywanu na kafle i z kafli na dywan. Wszystko sobie samo reguluje i jak widzieliście na przebitce bardzo fajnie, bo dociska sobie mopy do podłogi, a kiedy ich nie potrzebuje, to podnosi tak, żeby nie przeszkadzały w odkurzaniu. Jeszcze parę słów technicznych, jeśli chodzi o maksymalną siłę ssania, 5300 paskali, więc naprawdę dużo, co pozwala tak naprawdę doczyścić bezproblemowo, jednorazowo każde zabrudzenie. Pamiętajcie też, że odkurzacz takiego typu sprząta Wam na bieżąco, na pewno nie będziecie mieć takich zabrudzeń jak te prezentowane w filmie, a i tak odkurzacz sobie z nimi poradził. Dodatkowo, jeśli chodzi o baterię, 5200 mAh, taka wartość normalna jak u konkurencji, natomiast to przekłada się na 160 minut sprzątania, odkurzanie plus mopowanie lub 210 minut sprzątania przy samym odkurzaniu. Wynik bardzo dobry, oczywiście odkurzacz ma tryb, kiedy skończy mu się energia, wraca do bazy, ładuje się i Kontynuuje sprzątanie z miejsca, w którym zabrakło mu energii, więc tak naprawdę Was interesuje to, żeby było mieszkanie posprzątane, a odkurzacz już jak to zrobi, no to jego sprawa, więc tutaj naprawdę bardzo, bardzo wszystko dobrze działa. Rozpoznawanie przedmiotów i AI to jeszcze na koniec, bezproblemowo rozpoznaje kable, pluszaki, buty i tak dalej, zaznacza je na mapie, więc super, raz, że je omija, dwa, że możecie sobie tam zaznaczyć, czy przesunąć ten przedmiot i tak dalej. No i dodatkowo wizualizacja 3D, jeśli macie na przykład stół w jadalni, to on też na mapie 3D pokaże, że to jest stół w jadalni. Bardzo inteligentny, bardzo precyzyjny i tak naprawdę bardzo efektywny odkurzacz, jeden z lepszych sprzętów, jakie miałem okazję testować. Mogę szczerze polecić z czystym sumieniem. Zabawka nie jest tania, ale zostawiacie ją w świętym spokoju, tylko patrzycie na powiadomienia z aplikacji, że posprzątał lub czegoś mu brakuje, dolewacie, wymieniacie wodę i ten odkurzacz wymopuje, odkurzy i sam się oczyści. Więc naprawdę super maszyna. Stacja dokująca jest dość sporych rozmiarów, ale jeśli decydujecie się na taki sprzęt, to wygoda płynąca z tego, że nic nie musicie przy nim robić, wybacza dość spory rozmiar stacji dokującej. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie tego filmu. Jeśli macie do nas jakieś pytania, piszcie w komentarzach, a my widzimy się już niedługo w kolejnych materiałach na kanale ROOTBLOG. Czołem!